Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, z tej strony Atospl i witam was na spawnie Batosa, a ze mną dzisiaj jest...
Batmaciej, witam bardzo serdecznie.
No, trochę się tu pozmieniało, doszła tablica informacyjna, podpisy akurat to zostało i teleporty. Niestety...
Wybacz, że się wtrącę, ale naszło do mnie do głowy taka anegdotka, myślę, że adekwatna do sytuacji, mianowicie Atos Patos.
Super. To ja dokończę to, co mówiłem. To jest portal, no teleport do, można powiedzieć, okolicy Macieja. Tu jest do mnie, a tutaj będzie dla graczy, jeśli tu przyjdą. No, dwóch już przyszło, ale jeszcze się nie osadzili w swoich okolicach, nie mają swoich okolic, więc nie mamy jak teleportować ich. Więc jak tutaj przyjdą, to coś się zrobi. Dobra, na tablicy informacyjnej można przeczytać co, gdzie i jak. Maciej, ty tam kopiesz, nie?
Tak jest.
Dobra, to ja idę do siebie i też będę coś tam robił. Dobra, skończyłem most poza odcinkiem. Pokażę, jak to wyszło. I to wyszło tak. Nawet ładny. O. No nawet. I ten odcinek pewnie pojawi się w czwartek rano.
Rozumiem.
No, bo poprzedni się ten, co nagrywaliśmy, pojawi się dzisiaj wieczorem. Ten drugi. Dobra. No by trzeba chyba przestawić. Nie, przestawić pochodnie nie. To tak. No to dzisiaj też będziemy pewnie kopać. Potrzebujemy... Właśnie wymieniłem się z Baciorem, Batmaciejem z 6 staków za 6 rud żelaza. Może to nie było aż taki dobry deal, ale przynajmniej jest. Dobra, to tak. Dobra. Zrobimy sobie żelazny kilof. Trochę nam tu urosło. Co byśmy potrzebowali? A, byśmy potrzebowali pochodnie. W sumie dużo pochodni, bo idziemy na dół. Dobra, to tak. Okej, to 12 pochodni, rozświetlimy nasz spawn, że tak powiem. Dobra. A tu nic, dobra, creeper. Dobra. Co mamy tutaj? W sumie to by trzeba zrobić jeszcze ten. Co? Farmę i. W sumie farmę i nie wiem co jeszcze.
Dobra, no to do kopalni zaraz idziemy, tylko się przepali. Jeszcze jedno. I co tam znalazłeś, Maciej?
Kilka staków żelaza, kilka staków tego węgla, trochę czerwonego proszku. No i kopamy.
Redstone'a.
Redstone też był.
Dobra, mamy żelazny kilof. Na razie wykończymy ten kamienny. Dobra, węgiel zabierzemy, bo będą pochodnie potrzebne. To już można w sumie sobie zrobić. Dobra, pochodnie, schodki. Nie, drewniane schodki nie będą akurat potrzebne. Drewno zabierzemy z 20. Dobra. Cobblestone. A, kamienne schodki będą potrzebne. To zrobimy od razu dużo. Ok. Coś jeszcze? Chyba nic. Jedzonko mamy mało, ale przynajmniej trochę jest. Węgiel tu nie zostanie, ziemia niepotrzebna. Dobra, to idziemy. Akurat dzień się robi, ale trudno. A, jakbym tutaj załatał, to byłoby super. Dobra, idziemy na dół. To tak. Tak. I kopiemy. W sumie to tematów nie mam za bardzo co do poruszenia, więc może ty masz jakieś.
Nie, aktualnie nie.
Szkoda.
To jest, gdy krowa do mleka nasra. Tak mnie zawsze wujek uczył.
No nie, bo moglibyśmy o czymś pogadać, tylko nie wiem o czym.
To fakt.
Dobra, to co byś jeszcze tutaj zbudował na tym serwerze?
A nie wiem.
No ja bym zbudował na pewno latarnię jakąś.
No to nie jest głupi pomysł.
No, ale na survivalu.
To nie jest głupi pomysł, ale to wtedy koło twojego domu rozumiem gdzieś.
No zobaczymy. Jeszcze by można no jeszcze domek na pewno trzeba zbudować.
Niech każdy buduje swoje królestwo takie.
No, ja może zamek zbuduję.
No to powodzenia życzę.
A dziękuję. Przydałby się kilof z Silk Touchem.
Albo dużo piecyków.
<laughs> No. A właśnie, można zrobić automatyczny piesek.
Oczywiście, że można.
Jeszcze trzeba mieć do tego materiały. Dobra.
Trzeba umieć.
Umieć to ja umiem, tylko materiałów mi brakuje.
Na pewno nie umiesz taki jak ja umiem.
No to się okaże. <laughs> Dobra. Tak, tak. W sumie to
No to będę musiał się udawać, albo nie, nie muszę się udawać na powierzchnię. Przepalę tutaj, co mam do przepalania, bo mam ze sobą crafting table i będę kopał dalej.
znalazłem węgiel.
O, osiągnięcie!
No. Niby mam koło swojego domku już na powierzchni węgiel, ale to na czarną godzinę.
Na czarną godzinę to ja ci mogę sprzedać węgla.
No. A ile masz tych staków?
Za chwilę będzie 6.
No to zrób sobie z tego bloki.
Fuck, to można robić bloki! Ja pierdzielę! Jakie to mądre!
Co ty byś beze mnie zrobił?
Co ja bym bez ciebie zrobił?
No właśnie. Dobra. Idziemy dalej. I teraz już używamy żelaznego. Kurde, jak to szybko się kopie. Dobra. Umiesz budować może zamki?
No tak średnio bym powiedział.
O, to tak jak ja. Dobra. W dół. W dół. Dobra. 7 minut nagrywania. Jeszcze około 7 i można kończyć. Dobra. No i w ogóle to zapraszamy na serwer. Może uda się coś pomóc, nagrać i takie tam. Dobra, pochodnia by się przydała. Tu jest, dobra. Szkoda, że nie można robić bloków z bloków.
Blok węgla przepala dłużej niż 9 węgli, czy krócej?
Nie mam zielonego pojęcia. A szkoda, że nie można zrobić bloków z bloków
Bloków.
Nie, bloków z... Kurde, już zapomniałem, jak to się nazywa. Cobblestone'a.
No, to fakt.
Dobra. Też by się przydała znowu tu pochodnia. Okej. Kurde, tu kopię, kopię i nie mogę nic znaleźć. Oprócz węgla oczywiście. Dobra, zrobimy schodki, żeby szybciej się wchodziło do góry. Dobra. W sumie tutaj też można zrobić taki bajer. Dobra.
Ale ten pomysł z blokami węgla to był dobry pomysł, myślę.
No. Dobra. Ale to w sumie nie jestem aż tak głęboko, jakbym chciał. Okej. Teraz coś takiego. Dobra. I tak. No i ładnie to nawet wygląda. Dobra, teraz trzeba to zniszczyć.
Dobra.
O nie! Tego nie przewidziałem.
Czego?
Nie mam patyków.
O, a po co ci patyk?
Tego nie... No żeby zrobić, bo teraz przepalam wszystko w kopalni, żeby nie wychodzić na powierzchnię specjalnie.
Ale musisz wyjść.
Żeby zrobić sobie narzędzia, ale tego nie przewidziałem, bo nie mam patyków. Co nie zrobię narzędzi.
No to musisz wyjść.
To mnie właśnie niepokoi.
Dobra. Tylko że te twoje schodki tam, co budowałeś z tych półpłytek, to nie są aż takie, żebym powiedział, funkcjonalne, bo się po nich tak szybko nie wchodzi jak po schodach.
No. Wiem, ale ja tam zrobię kolejkę obok. Zrobię taki mały tunel, że będzie tylko miejsce na wagonik i tego siedzącego. I to będzie kolejka trzech wagoników się składająca. Jeden będzie wagon z piecykiem, drugi będzie wagon ze skrzynką, a trzeci wagon będzie pusty na pasażera.
No, mądre. Jeszcze do siebie można zrobić taką kolejkę.
No, można by.
Ja proponuję, że...
Jak będziemy chcieli jakieś towary sobie przesyłać, to w ten sposób.
No. Ja proponuję, żeby to było ten, na moście, albo żeby było też połączenie mostu i tunelu. Że na przykład tu...
A jak się robiło zwrotnicę, wiesz może?
Nie. Zielonego pojęcia nie mam.
Nie wiem. Słuchaj, czy blok żelaza można przerobić na żelazo?
No tak, a czemu?
Można, dobra, bo tego nie byłem właśnie pewien. A ile zarodków żelaza, czy tam samorodków trzeba mieć, żeby zrobić żelazo?
Dobra.
Sztabkę żelaza znaczy?
Chyba 9.
9, dobrze.
Dobra. I wykańczamy. No i ładnie to wygląda. Dobra. To kopiemy dalej. Zostały nam 4 minuty tak około nagrywania. I się czas nam skończy. O, i kolejny węgiel, jak miło. Węgla nigdy nie za dużo. No chyba, że Maciej to zbiera. Halo.
Poczekaj.
Dobra. Na pewno węgiel się przyda. Do piecyków i takie tam. Dobra, nic tu już więcej nie ma. Dobra.
A wiesz może, do czego służy piec hutniczy?
To służy?
Piec hutniczy.
A jest tu coś takiego?
Tak.
W Minecrafcie jest coś takiego jak piec hutniczy?
Tak, w 1.14 jest.
Już wpisuję w Wikipedię.
Różne bloki dodali na tej wersji.
Ale jaja!
No możliwe.
Piec hutniczy, faktycznie!
Magia, nie?
No! Panie!
I co tam?
Gładki kamień, sztabka żelaza i piec. Ja mogę go zrobić w sumie teraz.
Ale po co on jest?
Piece hutnicze są używane do szybszego przetapiania rud, np. żelaza bądź złota. Czas przetopienia rud jest dwa razy szybszy niż w piecu, lecz daje dwa razy mniej doświadczenia. Przy każdym przetopieniu rudy w piecach hutniczych nie można piec jedzenia.
O.
Po umieszczeniu paliwa w niestopionej rudy przednia tekstura pieca wydziela światło o natężeniu 13 jednostek. Tak samo jak normalny piec. Leje mogą automatycznie wstawiać bloki rud pieca, jak i zabierać przetopione kruszce.
Ty to fajne.
No ja go robię teraz.
A potrzebujesz żelaza i?
Żelazo, kamień i no chyba tyle. I piecyk.
Aha. No to ja też zrobię, jak znajdę żelazo.
Możemy się dogadać.
Nie, teraz już nie. Ja muszę sam znaleźć. Nie dość, że w parkurze mnie pobiłeś, to nie pozwolę, żebyś na survivalu mnie pobił. Dobra. Ale i tak to jeszcze nie jest rozstrzygnione.
No tak.
To kiedy nagrywamy?
A nie wiem.
Ja na razie wstawiłem tylko jedną część.
A na ile podzieliłeś?
Na trzy. Tą, co teraz mam. Ten materiał ten ma trzy części. Dobra. W sumie to nie wiem, po co ja wychodzę. A, przepalić. Przepalić.
Dobra, robię piec hutniczy.
Spoko. Nie, przepalę od razu cały stack.
Tej nie mogę.
Dlaczego?
Gładki kamień. Aha, bo ja mam zwykły kamień. A jak się robi gładki kamień?
Trzeba przepalić.
Kamień?
No. Cobblestone trzeba przepalić.
To cobblestone, ale jeszcze ten przepalony cobblestone trzeba jeszcze przepalić raz.
Tak?
No, i wtedy wychodzi gładki kamień. Bo jak raz przepalisz cobblestone'a, to wychodzi kamień, a jak przepalisz kamień, wychodzi gładki kamień.
Kurde, to się pozmieniało.
No.
Ja jestem ciągle na wersji 1.8.
Ja to samo, nie? Autentycznie. Piec hutniczy nadchodzi.
Kurde. Już nie nadążasz za tymi nowościami.
Nie nadążam. Ja się zatrzymałem normalnie na Minecrafcie chyba 1.10 albo 11.
Ja na 1.8 i znalazłem żelazo.
A ja mam piec hutniczy. No, mam. Ha.
Tylko dwa żelaza? No bez przesady, no. Ach. Dobra, 16 minut, to już będziemy kończyć. Słyszysz?
No. Zobaczę, jak to wygląda z tym piecem hutniczym.
To od razu...
Ej, ale to zasuwa w tym piecu. Ja pierniczę. Ja zrobię więcej tych pieców.
A ja właśnie sobie uświadomiłem, że mogę sobie zrobić taki piec, więc ja tylko zrobię piec i ten. To potrzebuję...
Ale w piecu hutniczym nie możesz przepalać jedzenia.
Trudno. A ten, jak się robi, że ten... Na środku piecyk, na dole żelazo...
Na dole... Nie, nie, nie. Na dole trzy dolne kratki jest ten. Gładki kamień. To jest przepalony kamień.
No. Dalej.
A później jeszcze to obtaczasz taką kopułą z żelaza jakby.
No to ja tyle żelaza nie mam.
No to musisz mieć 2, 4, 5 żelaza.
No wiem, a ja mam tylko dwa.
Możemy się dogadać.
Nie ma szans.
Co proponujesz?
Dobra. Dobra, to kończymy na dziś, a raczej na teraz. Więc spotkamy się w następnym odcinku. My nagramy to za chwilę pewnie, a na YouTube wstawi się o pół dnia dłużej lub o jeden dzień. Więc trzymajcie się. Cześć. Żegnaj.
Ale fajny jest ten piec hutniczy.
No pożegnaj się.
Bogiem!